Siema widzowie, z tej strony sebixs0n, a dzisiaj sobie zrobimy pierwszą serię w stylu ekstremalne challenge. Ja już będę zaczynał. To jest ekstremalny challenge, że muszę zrobić siedem koła w pięć minut na dostawcy paczek. Znaczy pięć koła. To jest na razie ekstremalne wyzwanie, to jest takie słabe. Jeśli chcecie za niedługo kolejny z tego film, możecie strzelić suba i lajka. Ja już zaczynam yy, z odcinkiem. Staram się zrobić powyżej pięciu koła w pięć minut na, yy, no, na dostawczaku. Muszę mega zasuwać szybko. Mega, mega szybko zasuwać. I z tego będzie po prostu taka tri playlista, można powiedzieć. No w sumie to będzie playlista. Yy, muszę mega zasuwać. Już nie mogę żadnych błędów popełnić. I nie mogę przepisowo <laughs> jeździć. Yy, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, musi być pod tym filmem dziesięć lajków i musicie napisać kolejny ekstremalny challenge. Jeśli ten się nie uda, muszę zrobić, zrobić karę. Na przykład zrobić live'a, nawet dwa cztery na siedem z Polish Car Driving. A ja się właśnie pomyliłem. Yy, nie wiem, jak to może wyjść teraz. Czekaj, siup, zamykam. Lecę, biegnę, biegnę, biegnę. Mamy trzy minuty i czterdzieści sekund. Za nami tysiąc trzysta. Teraz następna stacja Słowino. Te filmy też będą bardzo krótkie, ale też będą mm, bez przycięć, więc też plus dla was. Jeśli film wam się spodobał, możecie stawić suba i lajka. I oby żadnych policji nie było, tak szczerze.
O kurde, widzowie, mamy policję. Policja jest w Słowinie. Mamy jeszcze dostawę, więc w sumie to nieistotne troszkę. Musimy zasuwać. Zarobiłem tysiąc, na razie trzysta i tysiąc osiemset, to sumując mamy dopiero trzy tysiące sto. Zostały dwie minuty, więc nie wiem, czy zdążę. Jeśli z następnej paczki nie będzie dwóch koła, to chyba tego challenge'u nie uda nam się. A nie, to musi być powyżej. Ty, to nie ma szans, że my... To wy-, musi być przynajmniej pięć sto. Dobra, kurde, już myślałem, że to koniec serii. Że będę musiał robić na nowo. Minuta została. Minuta i trzydzieści dwie sekundy. Wjeżdżam tu, bo to jest jedyne wyjście. Muszę... No, mega szybko muszę. Mam nadzieję, że zdążę to zarobić. W sumie to jest w sumie ciężko powiedzieć, to można prędzej powiedzieć, zaliczyć do trudnych wyzwań, nie ekstremalnych takie. Piszcie widzowie, jakie mam zrobić następne. Siup. Otwieram drzwi. pięćdziesiąt sekund. O, dwa tysiące, let's go, let's go, widzowie. Mamy to. Challenge zrobiony. Let's go. Mm, spróbujemy go jeszcze pobić, ale wątpię, że w ogóle zdążymy jakiekolwiek... O kur... pierwszy mandat. Dobra. Yy, stówkę. I tak, yy, nawet że tą stówkę mamy, to i tak mamy jeszcze pięć tysięcy dwieście, więc w sumie sumując mamy pięć tysięcy dwieście. A jeśli wam się podobają takie challenge i chcecie następnych, sub i like i komentarz, yy, jaki ma być następne ekstremalne wyzwanie i może zrobię je z tobą. Yy, no i o, właśnie tutaj mam koniec. No i po prostu ja już się z wami żegnam. Jak będzie dziesięć lajków, pięć lajków, to kolejny odcinek z tej serii. Elo.